This fall, Lucifer is back.
Game on.
Same night, new time.
You need me.
Let me think about that. No.
Lucifer returns this fall at a new time, Monday at eight, before the premiere of The Gifted on Fox.
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy sobie o trzecim sezonie serialu Lucyfer. Pogadamy sobie o tym, co się stało z końcem drugiego sezonu, co to oznacza dla następnego sezonu, jak i również co będziemy mogli zobaczyć w nadchodzącym sezonie. Najważniejsza, a zarazem najciekawsza rzecz, o jakiej musimy pogadać, a dokładniej chodzi o fakt skrzydeł, ale wszystko po kolei. W ostatnim odcinku drugiego sezonu serialu widzimy, jak Lucyfer postanawia wyznać detektyw całą prawdę o sobie, to znaczy zawsze mówił jej prawdę, ale teraz chce jej to pokazać i udowodnić, aby uwierzyła. W tym samym momencie możemy zobaczyć, jak Lucyfer zostaje uderzony czymś w głowę, a następnie traci przytomność i tutaj się na chwilę zatrzymamy. Jak dobrze wiemy, jest tylko kilka sytuacji, czy też osób, które mogą zaatakować Lucyfera tak, aby ten to odczuł. Pierwsza opcja to oczywiście Chloe. Wiemy, że przy niej nieśmiertelność Lucyfera całkowicie nie działa, ale nie ma żadnego logicznego czy też racjonalnego wyjaśnienia dla jej obecności właśnie w tych okolicach, w okolicach szpitala. Druga i nieco bardziej prawdopodobna opcja to jakaś inna niebiańska istota. Wydaje mi się, że byłaby to świetna okazja na wprowadzenie innego anioła, którym mógłby być na przykład Gabriel. Problemem jednak może być fakt, że nie do końca wiemy, jak wygląda interpretacja serialu względem komiksu. W dalszym ciągu dalej nie słyszeliśmy o tak ważnej postaci, jaką jest Michał, ale za to Amanadiel, czy też Amenadiel, jakkolwiek odmienimy jego imię, ma sporo cech Michała. Jest pokazany jako najstarszy z aniołów, tak więc nie wiem, czy serial w ogóle ma zamiar wprowadzić Michała, co jest trochę dziwne, ponieważ jest on ważną postacią w historii Lucyfera. Kolejna osoba, która mogłaby zaatakować Lucyfera, to Mace. Jej motywacją mogłoby być wszystko, co stało się z Lindą. Tak naprawdę przez cały drugi sezon ona odkrywała siebie, swoje uczucia. Linda była jej bardzo bliską osobą, a sam fakt, że prawie umarła, mógł ją naprawdę zdenerwować. Dodatkowo wydaje mi się, że Mace byłaby osobą, która non-stop siedziałaby przy łóżku Lindy w szpitalu, natomiast nie widzimy jej tam w ogóle, gdy Lucyfer wchodzi, aby odwiedzić Lindę. Jednak pomijając już fakt osoby, która zaatakowała Lucyfera, musimy pogadać o tym, co się dzieje później. Mowa o Lucyferze, który budzi się na pustyni i ma swoje skrzydła. Powiem wam, że na początku myślałem, że może być to jakaś retrospekcja, podczas gdy Lucyfer jest nieprzytomny po uderzeniu i pokazują nam, jak Lucyfer trafia na ziemię, gdy opuścił piekło. Dopiero później przypomniało mi się, że Lucyfer sam o tym opowiadał, mówiąc, że wylądował wtedy na plaży wraz z Mace. Nie mamy również wyjaśnionych kilku wątków. Po pierwsze, Amanadiel był w stanie użyć swoich mocy i zatrzymać czas i tak naprawdę nie wiemy, czy było to spowodowane tym, że chciał uratować czyjeś życie, czy też miał odpowiednią motywację do tego, aby się skupić, no tego nie wiemy.
Drugi wątek to płonący miecz. Jak widzieliśmy, dzięki niemu Lucyfer otwiera przejście w nicość, gdzie trafia jego matka, a następnie wrzuca tam cały miecz. Musimy również pamiętać, że jednym z trzech elementów potrzebnych do złożenia owego miecza było ostrze, które Uriel ukradł od anioła śmierci, siostry Lucyfera, jaką jest Azrael. To może być kolejna potencjalna postać mogąca zaatakować Lucyfera, niemniej jednak w dalszym ciągu nie wiemy, kto zwrócił Lucyferowi skrzydła. No najbardziej prawdopodobne jest stwierdzenie, że był to Bóg i też byłoby to najłatwiejsze do wyjaśnienia, na przykład tym, że Lucyfer niejako uratował wiele osób, zamykając swoją matkę, więc tym mógł sobie w pewien sposób zaplusować. Tak więc tyle ode mnie, koniecznie podzielcie się swoim zdaniem na temat tego, kto mógł zaatakować Lucyfera i w jaki sposób odzyskał on swoje skrzydła. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Zobacz poprzednie materiały na kanale i zajrzyj na Facebooka i sklep, do których link masz w opisie.